Pamiętasz, jak e, się zaręczyliśmy?
Nie.
No Kuba. Matka, jak cię tutaj ten, to normalnie jak modelka. Nie, my nie możemy być poważni.
Może jeszcze tak.
Jak powiedział poeta, nie wystarczy kochać. Trzeba jeszcze umieć wziąć tę miłość w ręce i przenieść przez całe swoje życie. Dzisiaj chcę wspólnie napisać swoją historię. Niech będzie to najwspanialsza opowieść, jaką kiedykolwiek napisano.
Jak ty pięknie wyglądasz, jak, jak babcia panny młodej.
Pamiętamy ze ślubu, że mieliśmy przepiękną pogodę na, na plenerze.
I szokiem dla mnie było to, że w pewnym momencie zobaczyłem wszystkich, jakby, których znam w jednym miejscu i to było takie, że nie mogłem uwierzyć, się napatrzyć na to.
Ado, ślubuję ci zastąpić twojego anioła stróża, gdy ten będzie chciał wziąć urlop. Kiedy będzie załamywał ręce nad tobą i skrzydła, ja wtedy będę.
Ślubuję zostać przy tobie, nawet gdy nie będę miała sił wypowiedzieć twojego imienia. Kiedy będzie zawierać cię choroba i gdy będziesz całkiem zdrowy.
Podam ci rękę, gdy będziesz tonąć. Stanę twarzą w twarz, oko w oko z twoim wrogiem.
Kiedy będzie potrzeba oddać swoje życie za ciebie, odebrać każde cierpienie, wysuszyć i schować każdą łzę.
Nigdy nie będę się bać. Gdy wieczorem po ciężkim dniu zechcesz spać, ja wtedy będę odstraszać złe sny i szeptać ci czule do ucha. Nie bój się, śpij spokojnie, ja tu jestem.
Oferuję ci całe swoje serce i głowę pełną myśli o tobie. Po prostu całą swoją bezwarunkową miłość.
Ślubuję ci prawdę, tak piękną i tak zwyczajną. Tą w słońcu czy w deszczu. Prawda jest mocą, najważniejszą potęgą. Niech prawdą będzie wypełnione nasze życie.
Ada miała wódkę, a on a on rzuca do siebie.
Idźcie przez życie z uśmiechem.
Tak, tak. Tak jest.
Jesteście wspaniałą parą, która dużo może, dużo potrafi, wszystkiemu podoła.
Masz przepięknego faceta i twój facet ma przepiękną kobietę.